Dzień dobry wszystkim, mówi Alpinka i dzisiaj to ja poprowadzę odcinek. Oczywiście żartuję się ma wszystkim. Dzisiaj, moi drodzy, robimy terrarium dla Murinusa, więc tak naprawdę w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie takie mocno stepowe, yy, łamane na pustynne terrarium. Generalnie chodzi o to, że na pewno będzie bardzo suche. No i na moim biurku leży terrarium z dorosłą samicą Pterinochilus murinus. W zeszłym roku w ogóle nagrywaliśmy kopulację z nią, ale wyliniała, więc kokonu ostatecznie nie było. No i ogólnie, słuchajcie, ja zauważyłem na podstawie doświadczeń z murinusami, że możemy trafić na murinusa, który robi niesamowite gniazda, a możemy trafić na murinusa, który tych gniazd niestety takich fajnych nie robi. I ta samiczka niestety właśnie taka jest, że nigdy, nawet jak jej dawałem możliwości w tym terrarium, to ona nigdy nie robiła jakichś spektakularnych konstrukcji pajęczynowych. No tak już niestety jest. Natomiast z pomocą nam przychodzi, w tym miejscu jest jeszcze jeden murinus. No i on już, słuchajcie, naprawdę ma bardzo duże predyspozycje do tego, żeby mocno pajęczynować, bo cały jego pojemnik jest zresztą w pajęczynie. Potem wam go jeszcze pokażę tak ogólnie. No i jak on wylinieje, to mu damy jakiś inny terrarium, ale nie typu szklane z przodu, tylko takie pojemnikowe otwierane od góry, bo po prostu fajnie mieć jednego murinusa, do którego można sobie zajrzeć od góry, a nie właśnie od, od przodu. Także o tym za chwilę, jest przepiękny. Natomiast zanim zabierzemy się do aranżacji tego terrarium, no to musimy dziewczynę wygonić, zagonić do pojemnika, no i wyczyścić terrarium, także od tego zacznijmy. No to co? Otwieramy. Jak nie otworzymy, to się nie przekonamy. <laughs> Ja, słuchajcie, nawet już nie pamiętam, jaki ma temperament ta samica, no ale z racji, że jest to murinus, to nawet jeśli trafi nam się łagodniejszy murinus, to w dalszym ciągu będzie mocno defensywny. Także ja na razie po prostu wyciągnę tą jedyną tak naprawdę tutaj, jedyny element kryjówki. Kiedyś było tych elementów kryjówek więcej, ale stwierdziłem, że wyciągnę jej, żeby ją zmusić do tego, żeby sobie zbudowała takie gniazdo właśnie pod tym jednym miejscem, no ale ostatecznie też nie wyglądało to najlepiej. Zresztą sami widzicie, że tutaj tak naprawdę to jest zbudowane gniazdo na zasadzie tyle, ile jest konieczne, a nie ma tutaj rozmachu architektonicznego. Dobra, wyciągam powoli korzeń. Pająk już sobie tam siedzi w tle i całkiem dobrze nam to idzie, bo właśnie korzeń już wyjechał. Nasza ogromna, niczego nieświadoma samica siedzi sobie w tym miejscu, w którym siedzi praktycznie zawsze. No i słuchajcie, myślę, że... O, proszę bardzo, tu się już zaczyna, że tak powiem, charakterystyczne zachowanie dla Murinusa. Więc nie denerwując jej jeszcze za bardzo, wsadzę tutaj pojemnik po prostu tak z przodu jej. No i zobaczcie, może by się udało pająka po prostu do tego pojemnika zapędzić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, murinusy nie są chętne do opuszczania swoich gniazd, no bo wiadomo, że to, że się tak wyrażę, jedyne co mają. Postarajmy się lekko ją w tym momencie przegonić. Ja nie będę jej, słuchajcie, szturchał stricte pensetą w odwłok, tylko będę jakby majstrował po prostu przy podłożu, żeby ona się nie poczuła taka stricte tą pensetą dotknięta, tylko właśnie widzicie, delikatnie ją tutaj przeganiam.
Uuu, kurde. Bardzo duża, wieloletnia samica. Także teraz, słuchajcie, postaram się tutaj pensetą to wieczko, a widzicie, cofnęła się, ale dobra, uda nam się. Uda nam się to. No praktycznie jesteśmy w domu, ok. Mamy pająka, słuchajcie. Czyli ta operacja jest za nami, już wam go pokazuję. Nasza całkiem niezadowolona z operacji samiczka wygląda w następujący sposób. Dawno nie liniała. Zwróćcie też uwagę, że mm, te kolana są dość mocno już poprzecierane, także póki co ja ją zostawię tak jak jest i nie będziemy jej tutaj szturchać, bo ja wam powiem, o co chodzi. Generalnie murinusy owszem są turbo szybkie i w ogóle no naprawdę ciężko jest nad, nad nimi zapanować, ale w momencie właśnie jak są poza swoim gniazdem, czyli tak jak teraz, to ja bardzo kuszę los, bo samica jest zdezorientowana i ona w każdej chwili, jakbym ją szturchnął, może wystrzelić po prostu nam w każdą stronę, no bo nie jest w swoim gnieździe i jakby już nie ma czego bronić, no nie? Także ją sobie tutaj zamknijmy i potem zrobimy oczywiście jej makro. Jeśli chodzi o wielkość na tle dłoni, no to słuchajcie, tak się ptasznik prezentuje, czyli umówmy się, do małych nie należy. Natomiast do gigantów z Ameryki Południowej również nie. Długość ciała w przypadku mojej samicy wynosi pięć i pół D C, no więc już jest, jest to porządna sztuka, musicie przyznać. No i dobra, także o niej za chwilę, tak więcej, bo na pewno sobie ją obejrzymy w Turbo Makro. A teraz jeszcze chciałbym w-, Wam pokazać tego drugiego podrostka, no i wytłumaczyć właśnie zasadę, można powiedzieć, obcowania z murinusami. No bo zobaczcie, tu mamy do czynienia z rzeczywiście naprawdę bardzo silnie jadowitym, bardzo agresywnym czy też defensywnym ptasznikiem, który zaciekle będzie swoi-, bronił swojego terytorium, no nie? Także otwórzmy to delikatnie. To jest naprawdę mega jaskrawa usambarka. No i zobaczcie, jeśli my mu tutaj gdzieś będziemy szturchać pajęczynę, no to wiadomo, że jemu się to nie będzie podobało i już widzimy, że jest on w miarę wściekły, no nie? O, już uderzył, generalnie daje nam znać, że nie chce, żebyśmy tutaj byli, no nie? I słuchajcie, ogólnie sytuacja z takimi pająkami wygląda tak, że one będą broniły swojego terytorium, ale do pewnego momentu, więc jakby ja w tym momencie, mimo że ptasznik już no, odnóżami wystaje poza krawędź terrarium, to ja się nie boję, że on mi ucieknie od razu, bo on nie wie, co się dzieje za pojemnikiem, jego świat to jest jego pojemnik i nie wie, co jest za nim. Także jeśli nie sprowokujemy go do tego stopnia, żeby pająk poczuł się niebezpiecznie w swoim terenie, to on nie będzie chciał z niego uciec, no nie? Więc generalnie takie dwa, trzy, czasem cztery szturchnięcia jakby pająk stoleruje, natomiast gdybym zaczął mu przekopywać już pensetą podłoże, gdybym go zaczął tak, wiecie, po prostu pensetą uderzać w odnóża, to on by wtedy mógł poczuć się zagrożony i mógłby stwierdzić również, że już niestety w tym pojemniku bezpiecznie nie jest i pora się ewakuować. Także jakby konkluzja, którą chcę wam przekazać, jest taka, że, że się tak wyrażę, wszystko z umiarem. Mimo że murinus jest w bardzo niskim pojemniku, jest otwierany od góry, bo wiem też, że wielu z was ma, e, można powiedzieć, obawy co do tego, że jak sobie poradzicie właśnie z murinusem, e, kiedy on jest jeszcze młody, jest w takim pojemniku.
No to tak jak mówię, on sam z siebie nie będzie chciał opuścić tego pojemnika, bo to jest cały jego świat, no nie? A jak zaczniemy mu grzebać i mącić, no to, że tak powiem, w pewnym momencie możemy tą pałkę przegiąć, no nie? Ja też, też mu szturcham ogólnie pajęczynę, a nie stricte jego, więc widzimy, że on chce mnie odstraszyć ogólnie, ale mimo wszystko w dalszym ciągu nie czuje się aż tak zagrożony, jak mógłby się czuć, gdybym go bezpośrednio szturchał pensetą albo mu gdzieś tutaj robił, że tak powiem, grube renowacje w pojemniku, no nie? Także po prostu chciałem wam powiedzieć, że nawet te straszne ptaszniki, one same z siebie pojemnika nie chcą opuścić, bo to jest ich świat, no nie? Także wiedzcie to. A tu nam w ogóle wyszła teraz i jest po prostu tak fenomenalna, że aż normalnie brak mi słów. Ja nie mogę, jaka ładna. O kurde. Słuchajcie, to jeszcze teraz, zanim przejdziemy do tamtej, to może ja się przepnę na makro, bo naprawdę ptasznik jest obłędny. Ale dawno nie widziałem Murinusa, który siedzi w takiej rozprostowanej pozycji, bo wiecie, <laughs> zazwyczaj jak się obserwuje Murinusa, na zasadzie coś tam mu majstrujemy, no to on tylko pokazuje helicery i po pewnym czasie to aż się może znudzić to pokazywanie <laughs> helicerów. Z nią w ogóle mogę wam opowiedzieć ciekawą historię, bo ona ma jakieś półtora roku i półtora roku temu byłem u znajomego na hodowli i wyobraźcie sobie, że zapomniał o tym, że Murinus mu złożył kokon i był w takim terrarium z dużymi dziurkami i mu uciekło na hodowlę dziesiątki Murinusów. <laughs> I jak do niego przyszedłem i mi to opowiedział, to w to nie wierzyłem, ale mówi, ej, patrz stary, i mi pokazuje, a tu pod regałem jest norka, a tu pod innym regałem jest norka, a tu pod półką w, w regale jest norka. No i wyszło na to, że skubany miał po prostu inwazję Murinusów na hodowli i pytam, ej, to dajże jednego. I powiedziałem, to wybierz sobie. No i wybrałem sobie takiego małego szkraba półtora roku temu. No i teraz oto jest on już taki. No dobra, skoro ta młodsza sztuka nam tak grzecznie tutaj siedzi, to porównajmy sobie ubarwienie jednej i drugiej. To są różne kokony, różny wiek, wiadomo, różny też stopień przedwylinkowy, no ale przynajmniej porównamy sobie, jak mogą się mniej więcej różnić między sobą murinusy, a mogą się, słuchajcie, różnić bardzo. Natomiast tej prawej sztuki nie będę szturchał, musicie mi wybaczyć, bo po prostu nie chciałbym, żeby się rozbiegała, no bo widzicie, prawa jest pozbawiona mieszkania, więc ona jest w trybie gotowości, żeby momentalnie wystrzelić, jak coś ją sprowokuje do tego. No a lewa jednak jest w swoim domku i ona nie ma zamiaru go opuszczać. I ogólnie z odmianami barwnymi murinusów jest tak, że jest parę takich odmian barwnych, można mieć nawet murinusa całkowicie brązowego, natomiast nie są to odmiany barwne spowodowane, nie wiem, jakimiś tam krzyżówkami genetycznymi czy międzygatunkowymi, tylko chodzi po prostu o to, że w zależności od lokalizacji, gdzie występuje murinus, no to tam one po prostu mają troszkę inne ubarwienia. I na przykład ten podobno jest, jest Usambarą właśnie i Usambara to jest pasmo górskie w Tanzanii i one po prostu w takim ubarwieniu występują w tym pasmie, w paśmie górskim w Tanzanii. Także ubarwienie murinusa jest zależne od regionu, w jakim on występuje. No ale dobra, zakładamy, słuchajcie, wieczko i na tego.
No i zabieramy się do roboty. Ja wyczyszczę terrarium i robimy fajny step. No okej, jeśli chodzi o terrarium, no to lśni i pachnie, także zacznijmy od podłoża. Tylko że jakie podłoże tu umieścimy, no to już tłumaczę. Na pewno zwróciliście uwagę, że na paru ostatnich odcinkach testowałem pewne piachy. No więc słuchajcie, testy przebiegły pomyślnie i mogę oficjalnie powiedzieć, że piach dostałem od firmy Kwarcpol. Natomiast ja je wszystkie wsadziłem tutaj do probówek, więc chodźmy na biurko i wybierzmy sobie odpowiednią. Jeśli chodzi o moje ulubione frakcje tego piachu od Kwarcpolu, to właśnie jest ta najcieńsza zero przecinek jeden do zero przecinek pięć i ta najgrubsza jeden przecinek dwa do trzy przecinek zero. Natomiast widzicie, że wybór jest niemały i tak naprawdę każdy sobie znajdzie coś odpowiedniego dla siebie. No ja poprosiłem firmę, żeby jeszcze mi dosłali właśnie najwięcej piachu z tych, z tych skrajnych frakcji, bo widzę, że fajnie wychodzi mieszanka właśnie nich. Natomiast jak widzicie, jest tutaj wybór spory. Jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany takim właśnie piachem, to jest on dostępny w mega dobrej cenie. W linkach, które zostawiam pod filmem, tam jest Instagram, Facebook, sama strona Kwarcpolu. No i Kwarcpol w swojej ofercie posiada piach właśnie o wielu gradacjach, ale też o wielu zastosowaniach. To, że ja go używam do terrariów, to nie znaczy, że on tylko tam się spisze najlepiej. Jest wiele dziedzin, w których można go wykorzystać, więc jeśli jesteście ciekawi, to właśnie zapraszam do linku poniżej. A jeśli kogoś interesowałby odbiór osobisty, to można to zrobić w punkcie dystrybucji. Jest ich wiele, na przykład Mogilno, Bydgoszcz czy Kutno, wodociąg koło Olsztyna czy Konin, więc ogólnie jest wybór, można jechać osobiście, można też zamówić. No ja ogólnie, słuchajcie, tak jak mówię, polecam, bo testuję to już w kolejnym terrarium tego typu i to się spisuje. No i fajnie właśnie, że można sobie wybrać bardzo dużo różnych frakcji i tak naprawdę wedle własnych potrzeb stworzyć jakąś piękną aranżację. Także dobra, jeśli wiecie już, gdzie taki piach kupić i od kogo go mam, bo właśnie po ostatnich filmach było dużo pytań z tym związanych, no to trzeba w takim razie wyposażyć to terrarium w piach. Najpierw wrzucę pół pojemnika włókna kokosowego, znaczy podłoża kokosowego, bo nie chcę mieć takiego całego terrarium właśnie w żwirze i piachu, tylko zrobić taki narożniczek. I ten narożniczek pomyślałem, że zrobimy sobie od przodu i on będzie tak fajnie, subtelnie przechodził w inne podłoże. No i następnie umieścimy tutaj najgrubszy, jaki mam. O kurde, ale się robi, słuchajcie, ciekawie, nie? <laughs> No i teraz na najgrubszy, jaki mam, wsypuję najcieńszy, jaki mam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo wiecie, tak naprawdę to wszystko jest eksperymentowanie. Dlatego to mi się tak bardzo podoba, że można właśnie sobie kombinować po swojemu. No patrzcie, co się stworzyło, ale luksus, ja nie mogę. Dobra, więc jakby ta część tu naprawdę wygląda fajnie. Myślę, że możemy troszkę tak rozciągnąć tą powierzchnię torfu na trochę dalej i też właśnie ten torf zmieszać trochę z piachem. I ogólnie to miejsce torfowe będzie miejscem na miseczkę z wodą. No i z racji, że Pterinochilus murinus lubią dość sucho w terrarium, bo tam w granicach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wilgotności, to ja w tym miejscu, gdzie jest właśnie torf, umieszczę tutaj miseczkę z wodą i to będzie takie jedyne miejsce tak naprawdę, gdzie będę wlewał wodę.
Czy to w torf, czy właśnie w miseczkę, natomiast ogólnie takiego dorosłego Murinusa raczej nie trzeba zraszać, wystarczy mu ta sama miseczka z wodą. No ale dobra, to mamy, słuchajcie. Wydaje mi się, że ja tutaj już więcej nie będę kombinował, bo jest naprawdę spoko. No i tam w sam tył terrarium umieszczę ten sam korzonek, który już Murinus miał, bo on jest bardzo ładny, sami przyznajcie, że fajnie wygląda, a też przy okazji, jak możecie zauważyć, on tutaj będzie pełnił funkcję naprawdę porządnego rusztowania dla gniazda, no bo z racji, że kabel grzewczy właśnie idzie z tej strony, to na sto milionów procent Murinus to właśnie w tym miejscu będzie budował sobie swój, swój domek. No niestety podejrzewam, że będzie to mały domek, no ale już trudno, także ten korzeń zostaje, bo wygląda tutaj, no jakby po prostu pasował, nie? I jeszcze mam korzonek wrzośca, więc pozwólcie mi się zastanowić, gdzie go umieścić. Może po prostu go dać z drugiej strony, jak myślicie? O dobra, tak go położę w ten sposób. O, ale się zrobiło fajnie. No i co, może jakiś kamyczek tutaj byśmy dali, nie? Patrzcie, jaki fajny znalazłem. O, ale tu będzie pasował. To jest git. Jeszcze dodatkowo możemy dać taki korzonek, bo ten korzonek jest bardzo fajny, on się dobrze spisuje, ale w suchych terrariach, bo w wilgotnych pleśnieje szybko, ale w suchym będzie jak znalazł. O kurde, no powiem wam, że robi się tutaj naprawdę fajnie. To może jeszcze, bo tak, tu będzie miseczka, to ten korzonek mogę też tutaj rozścielić wokół tego kamienia w zasadzie. Jeszcze w prawy róg z tyłu możemy tutaj dać trochę maty kokosowej, bo jednak mata zawsze fajnie wygląda w takich suchych klimatach. Tak wiecie, subtelnie, subtelnie, żeby pająk miał po prostu o co sobie zahaczyć pajęczynę. No i dobra, skończyliśmy, już nie ma co dokładać, bo jak dla mnie terrarium wygląda naprawdę fajnie. Tak jest w sumie nadziubdziane tu dość mocno, ale w dalszym ciągu raczej minimalistycznie, nie? Co powiecie? Mi się mega podoba. No i tam jest kryjówa dla pająka. Jak nic, to właśnie tam sobie zrobi gniazdo. No jak wszystko pójdzie po naszej myśli, to z tej strony będzie wyjście do nory, natomiast w to raczej na to bym nie liczył, <laughs> ale może kto wie. Dobra, ocencie proszę w komentarzu w skali od jeden do dziesięciu to terrarium. Czy Wam się podoba bardzo, troszkę, czy nie troszkę? Dobra, no pakujemy pająka, nie ma wyjścia, słuchajcie. Może gdzieś tutaj ustawię kamerę na statyw, to będzie fajnie widać od boku. Dobra, wkładam pojemnik, moi drodzy. I teraz muszę, kurde, szturchnąć jakoś Murina po prostu. No jakoś muszę, no co zrobić? Dawaj, pani Murinusowo. Ona od dłuższego czasu tak się zachowuje strasznie ospale, nie wiem, o co jej chodzi. Tak słabo, słaby ma apetyt ogólnie. No ale nic to, zobaczymy. Dawaj, o kurde, słuchajcie, o jak ona tu wygląda.
Kurde, no bo mi Murin biega po biurku, cholera. Dobra, idzie teraz na dół, ale to w zasadzie dobrze, bo idzie w stronę pojemnika. Cholercia, tu jest pojemnik. Zejdziesz jeszcze niżej dla nas? No zejdź proszę. Kurde, już był taki fajny kadr, słuchajcie, ja nie mogę. A niech to. A może ją się uda zmusić, żeby wyszła do góry? Patrzcie, jest wkurzona normalnie. No to słuchaj dziewczyno, albo w jedną, albo w drugą. Wow, fuck. Niedobrze, słuchajcie. No to dawaj do góry. No. Dokładnie, ale nie pod biurko, tylko najlepiej by było nad biurko. Jeśli jest słaby kadr, to wybaczcie, no ale jednak teraz jestem skupiony na tym, żeby tego Murinusa nam tutaj wypchnąć, a też żebyście coś widzieli, bo bez kamery to żaden problem. O. Dobra, wyłaź do góry. Jaka piękna. No dobra, ziomy, afrykańska bestia przed wami. Już lepiej nie będzie, ależ jest niesamowita. Kurde. I co, wrócisz jeszcze sama do terrarium? Ale by było fajnie. No dawaj. O, chyba jednak muszę interweniować, żeby poszła do góry bardziej. No to się uda. Wróci sama, patrzcie. Wróciła. <laughs> No dobra, kochani, tak by to wyglądało. Co sądzicie? Pasuje tutaj do tego terrarium? No mi się wydaje, że pasuje. No nie mówcie. Ale ma wypas, jasny gwint. Obstawiamy, ile czasu jej zajmie stworzenie gniazda. W sensie taki pierwotny mikrogniazdko to pewnie zrobi w przeciągu paru dni. Natomiast ja obstawiam, że to dopiero za ponad miesiąc albo nawet dłużej będzie wyglądało tak, jak powinno. Także możecie też dać znać w komentarzu, jaka jest wasza opinia na ten temat. Zobaczcie też, jak fajnie karapaks się wyróżnia troszkę innym odcieniem. Ma taki jaśniejszy żółty niż na całym ciele. Też fajnie to wygląda. No i dodatkowo też chciałbym przypomnieć o tym, że można dalej bukować wizyty u mnie na hodowli. Nie ukrywam, że to naprawdę bardzo mi pomaga, że tak powiem, w tych ciężkich czasach finansowych, które nastały dla mojego kanału. No bo wiecie, to jak wyświetlenia spadają, to nie chodzi o to, że o, jest mi przykro, że wyświetlenia spadły, bo to wiadomo. Natomiast to głównie chodzi o to, że koszt utrzymania tej hodowli, którą tu mam teraz, to naprawdę jest dość duży. No i w dodatku jeszcze z płaceniem zusu i wszystkiego, no to ostatecznie no, człowiek wychodzi praktycznie na zero. Także chciałbym też tutaj z tego miejsca podziękować wszystkim osobom, które do tej pory mnie odwiedziły. Dzięki wielkie, że mi zaufaliście, że poświęciliście swój czas i pieniądze na mnie. No i z tego co wiem, to każdy był dość mocno zadowolony. No i wychodzi na to, że wykonaliśmy misję dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek, jak i to terrarium, które tutaj wspólnie stworzyliśmy dzisiaj. Jeśli chodzi o następny odcinek, to oczywiście wyjdzie on w sobotę, bo zawsze wychodzą przecież w środę i w sobotę filmy, niezmiennie. Jakby ktoś nie dostawał powiadomień, to wiedzcie to.
I w sobotnim filmie będą skolopendry. Zrobimy sobie ich aktualizację i przy okazji największą sztukę wyciągniemy. A jeśli chodzi o przyszły tydzień, to na pewno mogę Wam już teraz zagwarantować, że będzie aktualizacja mrówek, tych moich Camponotusów. Miałem je aktualizować w tym tygodniu, ale jeszcze, że tak powiem, nie wydarzyło się na tyle, żeby to zrobić. A już zaczęło się wydarzać, moi drodzy, ale nie spoileruję. Także w przyszłym tygodniu będą też mróweczki nowe, czyli Camponotusy i stare, czyli te kolonie, które mam. Także to tyle. Zostawcie proszę łapeczkę w górę, pomóżcie w zasięgach. Jeśli ktoś jest zainteresowany wizytą, to oczywiście zapraszam do maila, który jest pod filmem. Także dzisiaj już nic więcej nie wycisnę. Trzymajcie się i do zobaczenia już w sobotę. Hej!